Niewiele ponad miesiąc temu, gdy nowy rok pukał do naszych drzwi, pytaliśmy z przekąsem, gdzie jest zima? Już na początku lutego stało się. Zima zawitała do najcieplejszego miasta w Polsce. W cenie znów są ciepłe rękawice, czapki i szaliki. Prywatni przedsiębiorcy nie nadążają z zatowarowaniem. Brakuje artykułów najwyższej potrzeby, łopat do odśnieżania i sanek. Służby dwoją się i troją, by ułatwić obywatelom dotarcie do zakładów pracy. To niemal syzyfowy trud, ale w zjednoczonym państwie nie ma rzeczy niemożliwych. Tam, gdzie brakuje rąk do szuflowania, bezcenna okazuje się obywatelska postawa. Dreptacze przychodzą z pomocą. Wespół jesteśmy silni.
Co to jest to białe?
No śnieg.
No moje dzieci nie wiedzą na przykład.
No nie, no ja już nie mam, nie mam tyle lat, żebym nie wiedziała, co to jest.
A pamięta pani jakąś taką zimę, że o,
No pamiętam, siedemdziesiąty chyba ósmy czy dziewiąty rok taki był, że po, po kolana wpadłam do śniegu.
bicepsy idzie.
Tak jest, no schudniemy trochę.
Tak, no ale, ale co?
Kwarantanna była, także teraz trzeba zapitalać, nie ma zmienić. Fajnie było, żeby wszyscy odśnieżali, to byłoby super. A to niestety jest tak, że jedni robią, drudzy nie. Czekają nie wiem na co.
Ja dzisiaj tak wpadłam do śniegu, że <laughs> no nie mogłam wyjść, tam gdzie nieodkurzone. Parę dni popadało i wysoko jest śniegu.
Zaskoczenie?
No dla nas nie, ale dla drogowców pewnie tak. <laughs> Jak widać, nikt nawet nie odśnieżył chodnika w centrum miasta.
Się cieszymy, że jest, dzieci zobaczą małe, takie dziwne zjawisko.
Przyjemnie się chodzi. Mogliby troszkę odśnieżyć, przynajmniej w tych miejscach, gdzie się chodzi.
Jest zima, cudownie, że jest zima, jest co robić, odgarnia się.
Choć żywioł zdaje się celowo utrudniać funkcjonowanie wielu jednostek i sparaliżować gospodarkę, większość obywateli nic sobie z tego nie robi. Dzięki pogodzie ducha sąsiadów, zmotoryzowani przed odśnieżaniem swoich czterokołowców mogą natknąć się na niespodziankę wywołującą uśmiech. Szczera radość przyda się kierowcom, którzy napotykają przeszkody na drogach w całym powiecie. Tylko w ciągu weekendu policja odnotowała aż trzynaście kolizji i jeden wypadek. Obywatele, bądźcie silni! Nie straszna nam zima, dopóki trzyma, o ile my trzymamy się razem.